Powiatgoleniowski.info. Twoje źródło informacji.
Dzisiejszym Państwa i moim gościem jest burmistrz Maszewa, Paweł Piesio. Witam Pana.
Dzień dobry, witam.
Panie burmistrzu, kiedy 5 lat temu Pan obejmował funkcję burmistrza, sytuacja gminy Maszewo nie była ciekawa. Jak po 5 latach to wygląda?
No tak jak pan redaktor powiedział, budżet gminy Maszewo w tamtym czasie oscylował w granicach 30 kilku milionów złotych i gmina Maszewo była wówczas zadłużona na kwotę około 13 milionów złotych. To była gdzieś mniej więcej ponad 1/3 budżetu zadłużenie. Natomiast najgorsze było to, że z samych takich zobowiązań wymagalnych, które nie były zapłacone, czyli bieżących rachunków, faktur, to była kwota blisko 5 milionów złotych. Ja pamiętam dokładnie, jak zaraz po zaprzysiężeniu kolejnego miesiąca w grudniu podpisywałem umowę w Ministerstwie Finansów na umowę pożyczki, żeby w ramach wprowadzonego już wcześniej programu naprawczego, żeby pospłacać te wszystkie zobowiązania. No i tak naprawdę my sami, ja i pracownicy, którzy później zostali powołani na stanowiska, nie wiedzieliśmy, co się tutaj z gminą wydarzy, czy ta gmina odzyska płynność finansową, czy jej nie odzyska, w jakim kierunku będzie to wszystko zmierzało. No, początki były trudne, natomiast gdzieś przez te 5 lat udało nam się doprowadzić do takiego stanu, że na koniec 2023 roku to nasze zadłużenie z tych 13 milionów złotych pozostało na poziomie około miliona złotych, także te zobowiązania wymagalne wcześniej spłaciliśmy. No a budżet w tej chwili oscyluje kwotą ponad 50 milionów złotych.
Skończyła się kampania, skończyły się, że tak powiem, skończyło się przedstawianie programów. Pan również swój program posiadał. Jakie zamierzenia w najbliższych 5 latach tej kadencji będą najważniejsze w Pana działalności?
No na pewno są to zamierzenia takie bardzo mocno wyznaczone, które już rozpoczęliśmy, tak? To nie są łatwe, które przede wszystkim będziemy chcieli zrealizować. To są programy rządowe, chociażby w zakresie renowacji zabytków. To jest taka dosyć spora inwestycja w Maszewie w zakresie remontu hydroforni na ponad 4 miliony złotych. To jest bardzo ważne bezpieczeństwo w zapewnieniu dostaw wody, a co za tym idzie również, żeby umożliwić mieszkańcom budowanie się, najzwyklej mówiąc budowanie się, ponieważ w tej chwili to ciśnienie jest niewystarczające, żeby mieszkańcy mogli otrzymywać warunki zabudowy i podpisywać umowy na dostawy wody. Oczywiście w tej chwili jesteśmy na etapie opracowywania programu funkcjonalno-użytkowego na tak zwane Centrum Ratownictwa, o którym już wcześniej mówiłem. Chciałbym, żeby powstał nowy budynek w centrum Maszewa, w którym znalazłaby się nowa siedziba dla OSP, żeby mogli się tam zmieścić również policjanci, żeby tam powstał nowy posterunek policji i zwieńczeniem tego budynku, żeby była sala konferencyjna. To oczywiście realizacja tych przedsięwzięć w zakresie drogownictwa, te, które już mamy. Niedługo będziemy ogłaszać przetarg na ciąg dalszy budowy, remontu drogi do miejscowości Mieszkowo. Będziemy chcieli robić również prawie kilometrowy odcinek chodnika w Radzanku, ale są też inne potrzeby, na pewno dokończenie drogi w Maciejewie, na pewno też i inne drogi lokalne na terenie gminy. To jest bardzo ważny aspekt dla mieszkańców. Infrastruktura też sportowa, takim zamierzeniem jest oczywiście w pierwszej kolejności wybudowanie boiska wielofunkcyjnego w miejscowości Rożnowo naprzeciwko szkoły. Też tutaj za sprawą nowego zarządu Masovii będziemy myśleć o remoncie boiska sportowego w Maszewie, ale to też długo oczekiwana przez mieszkańców, a w tej chwili jesteśmy już na etapie przedwykupowym, trwają postępowania w Urzędzie Wojewódzkim w zakresie budowy ścieżki rowerowej na odcinku od Maszewa do Pęczna, a w zamyśle mamy też inną ścieżkę, myślę, że taką bardzo fajną lokalizacją byłaby lokalizacja ścieżki rowerowej po nasypie, po dawnych torach kolejowych.
<clears throat> Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa to taki twór, który powstał niedawno, gmina Maszewo w nim uczestniczy, ale poprzez informacje upubliczniane na stronie gminy Maszewo jakby wzbudziło duże zainteresowanie mieszkańców, bo będą to de facto mieszkania komunalne. Jak w chwili obecnej przedstawia się sytuacja Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej w Maszewie?
No mogę powiedzieć, że po rozmowach z zarządem to w Maszewie chyba najwięcej osób odpowiedziało na ankietę, jest największe zainteresowanie. Tak jak wcześniej tutaj rozmawialiśmy na ten temat, w gminie Maszewo są wytypowane trzy obszary, na których te budynki miałyby powstać. No na etapie jesteśmy, ja myślę, że wszystkie gminy są na podobnym etapie, to znaczy w tej chwili będziemy czekali, aż się rozpocznie procedura w zakresie warunków zabudowy i opracowywania dokumentacji projektowej. To jest jakby clue do tego, żeby cokolwiek można było zacząć.
Jeżeli chodzi tutaj na terenie naszej gminy o działki, to myślę, że najbardziej taka klarowna w tej chwili jest sytuacja dwóch działek, gdzie sytuacja własnościowa do nich już jest uregulowana. To jest ulica Stargardzka, gdzie Krajowy Zasób Nieruchomości pozyskał działkę od Skarbu Państwa, a druga działka to jest działka w Dębicach, gdzie jest to własność gminy Maszewo. Natomiast z tego co wiem, w chwili obecnej trwają czynności co do działki przy ulicy Marii Konopnickiej, gdzie tam jeszcze częściowo jest własnością KOWR-u.
Docelowo ile takich budynków miałoby powstać i ewentualnie kiedy można byłoby się spodziewać, mieszkańcy mogą się spodziewać jakby oddania pierwszych kluczy do tych mieszkań?
Docelowo, z tego co było nam prezentowane na spotkaniu w Miastku, to było dosyć niedawno to spotkanie, to w gminie Maszewo miałoby powstać około 130 mieszkań. Ja myślę, że tak będąc realnie do tego podchodząc, to myślę, że taki przełom 2025-2026 powinno nastąpić rozpoczęcie budowy.
Wspomniał Pan wcześniej o inwestycjach w infrastrukturę turystyczną, czyli to ścieżki rowerowe. To są nie jedyne działania, jakby to nie są jedyne działania gminy, które zmierzają ku uatrakcyjnieniu Maszewa dla turystów. To przypomnę, to jest ścieżka dydaktyczna, ale również duża inwestycja, która była w ubiegłym roku nad Jeziorem Maszewskim. Czy jeszcze jakieś działania samorząd będzie działał w kierunku jakby wykonania kolejnych miejsc rekreacyjnych?
To znaczy w tej chwili wraz z innymi gminami, czyli tutaj w skład wchodzi Osina, Nowogard, Przybiernów, my jako Maszewo i piątą jednostką jest powiat goleniowski. W ramach takiego programu Partnerstwo Gmin dla gminy jakby z takiego pewnego klucza została przyznana kwota około 1 000 000 euro. To są środki, które będą do wykorzystania do końca 2026 roku i gmina Maszewo zaproponowała w ramach tych środków dwa projekty, które chcielibyśmy zrealizować. Pierwszy projekt to jest taki akurat niezbędny w zakresie remontu budynku przedszkola miejskiego, ponieważ tam bardzo mocno jest zdegradowany dach. Zresztą wcześniej wyremontowaliśmy dach na szkole podstawowej w Maszewie. Natomiast ta pozostała część, która zostałaby się z tych środków, to chciałbym ją przeznaczyć na utworzenie takiego właśnie miejsca rekreacyjnego, właśnie w kierunku również i turystów przejeżdżających przez Maszewo, chociażby od kierunku Stargardu nad morze. I tutaj mówię o takich terenach myślę, że dla mieszkańców Maszewa znanych, to były tak potocznie nazywane działki na łąkach. To jest teren między rondem a tyłem remizy strażackiej. I tutaj chciałbym, żeby powstał taki park na bazie istniejących drzewek owocowych, które się tam jeszcze zachowały, bo to już są tereny, których działkowcy nie użytkują. Są to zasoby gminne. To jest teren, gdzie nie możemy jakby myśleć o utworzeniu, o budowie czegokolwiek, ponieważ on jest mocno podmokły i żaden budynek tam nie może powstać. Natomiast właśnie na bazie nowych nasadzeń, stworzenia pewnych ścieżek, jakichś takich postawienia wiat, być może elementów zabawowych, chcielibyśmy stworzyć właśnie taki kolejny teren do rekreacji, a przy okazji myślę, że po drugiej stronie przy ulicy Brzozowej można by było utworzyć parę miejsc postojowych.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Powiatgoleniowski.info. Twoje źródło informacji.